Witam, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, no już minął od startu sieci prawie tydzień, sieci PulseChain. Pierwsza rzecz, jaką chciałem tutaj zaznaczyć, to u mnie tutaj w komentarzach pod jednym z filmów, ostatnich filmów, jakiś tutaj komentarz. Ktoś tutaj wrzucił jakiś user, nie wiem, co to za jakaś parówa jest, jakiś bot albo coś. Powiem wam, że nigdzie tutaj nie wysyłajcie na żadne portfele, nawet jak ktoś chce kupić jakieś PLS-y czy coś, tutaj jakaś jest wymiana Matika i BNB, jeśli ktoś chce $1 w Matiku BNB, 1000 PLS-ów, nigdzie nie wchodźcie, nigdzie nie wysyłajcie żadnych pieniędzy na to. Ja to tutaj oczywiście usuwam od razu. Ale czemu nie mogę tego usunąć? Dobra. Także tutaj pod drugim filmem tak samo, jak będziecie widzieć takie komentarze, jeśli ktoś z Was uczestniczył w PulseXie, w PulseChainie, bo chciał coś tam podziałać na sieci, a nie ma tokenów PLS na opłaty, to takich tutaj rzeczy nie rozkminiajcie, bo to są jakieś parówy i to nie wiem, kto to tutaj wrzuca. Dobra, temat parówy mamy zamknięty. Wiecie, o co chodzi. Słuchajcie, no temat gorący, PulseChain. Chcieliśmy, to mamy, nie? Mamy PulseChaina, mamy bridge, mamy mosty, jest wszystko. Może zacznę najpierw od PulseXa. Oczywiście ja jestem obiektywny co do tego, chociaż rozmawiałem z wieloma osobami tutaj ze świata krypto. Każdy ma inne zdanie, każdy ma inne podejście, ja to szanuję, rozumiem. Ja chciałem tylko wyrazić swoją opinię. Ja bym miał tutaj punktować. Jeśli chodzi o samą giełdę PulseX, czyli DEXa, w najprostszym porównaniu jest to kopia jakby takiego Uniswapa. No to już teraz po czasie, bo w pierwszych dwóch, trzech dniach oczywiście to wszystko się tam mieliło, to wszystko musiało się tam synchronizować i były jakieś problemy z VPN-em, trzeba było się przełączać na Stany, coś tam, coś tam, coś tam, różne jakieś harce. Ale teraz, już po takim czasie, jeśli oczywiście ktoś się pobawi albo się bawi tą siecią, no to musi się tutaj ze mną zgodzić, chodzi wszystko bardzo płynnie. Dodawanie płynności, wymiana cała, podłączenie portfela, słuchajcie, transakcja. Mamy tutaj farmy, pule. Jeśli się tym pobawimy, informacje, przechodzenie z interfejsu w interfejs, no chodzi to fenomenalnie. Na moje, punkt tutaj dla Rysia, jakby nie było, całe wszystkie, jakby taka ta Użyteczność, tak, w tym interfejsie jest bardzo, bardzo szybka. No porównując do Uniswapa, zawsze jakieś tam na Uniswapie, zanim te wartości się pojawiły, zanim jakieś ikonki, zanim wrzuciłem na przykład jeden PLS to do Ethereum, to musiało mi tutaj zmielić, to musiało mi dopiero przeliczyć, wyskoczyć. Jeśli ktoś oczywiście zwraca na uwagę pod względem technicznym, jeśli chodzi o PulseXa, a takiego Uniswapa czy inne jakieś giełdy, no to musimy zauważyć, że tutaj to śmiga, nie? Śmiga naprawdę, tutaj jest ok. Ale jak ktoś się bawił testnetami, no to dla niego jest to oczywiste. Teraz to działa w czasie rzeczywistym i tutaj naprawdę nie ma co zarzucić, nie ma co się przyczepić do Rysia, no bo robota jest zrobiona fenomenalnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało później, jeśli chodzi o cały bridge. No i płynnie przechodzimy do tematu bridge. <laughs> Oczywiście obowiązkowa strona dla wszystkich tych, którzy się interesują PulseChainem, plsburn.com, ta strona. Tutaj na tej stronce widzimy, co się dzieje na sieci między Ethereum a PulseChainem. Tutaj mamy oczywiście coiny, jaka czeka, jaka jest płynność wrzucona w Hexie, na przykład w DAI-u, a jaka już jest po stronie PulseChaina. Cały czas jest tutaj progres, cały czas procesuje. No zobaczymy, jak to będzie chodzić. To jest, wiecie, to jest ten punkt na niekorzyść Rysia, bo po pierwsze nie ma tutaj płynności, ale tej płynności tutaj nie mogło być. Rysiu tutaj nie jest głupi, tak? On wie, że jakby tutaj wrzucił płynność na te wszystkie pary, to zaraz by to było wciągnięte przez drugą stronę, wszyscy by po tej stronie zrzucili, tym bardziej ci, co mieli PLS-y, to mogliby zrzucać, a ci, co ich nie mieli, mieliby wielki problem. A jeszcze jakby były ceny do realnego USDC, do Ethereum i do DAI-a, no to już w ogóle by był dramat, bo to by było zassane w sekundę, no to jest logiczne, to jest akurat logiczne i to każdy musi wiedzieć o tym, że tak to mogło się to tak rozwinąć i potoczyć. I tak odbiegając od tematu, znowu chciałem też zaznaczyć, bo też widziałem, co się dzieje na grupach, widziałem, jak ludzie podchodzą. Ja wam powiem, ja straciłem mnóstwo też swojego czasu na rozkminianie ze swoimi znajomymi, którym gdzieś tam 2 lata temu o tym wspomniałem, którzy gdzieś tam nie przyłożyli się do lekcji, nie odrobili lekcji. Musiałem z nimi to przerabiać i to banalne, banalne tematy, dodawanie adresu, znaczy dodawanie sieci do portfela, wiecie, te podstawy, podstawy, nie? I też mam taki obraz tego podejścia właśnie większości osób, tak? Bo większość osób na grupie Hexmisja przecież i płakało, i wiecie, nie mam PLS-ów, nie mam to, nie mam tamto, co teraz, jak to dodać, jak to zrobić, jak to, jak tamto, jak siamto, miliony pytań, nie? A to już jest za późno na takie coś, to trzeba iść dalej. Ja oczywiście wszystkim swoim tam ziomkom pomogłem, ogarnęliśmy też, serdecznie ich oczywiście pozdrawiam. Poświęciłem na to też mnóstwo swojego czasu. No ale no tak to jest, no tak to jest i jest wielkie potem rozczarowanie. Wiecie, zawsze można z tego wyskoczyć, nie wiem, czy to już jest warte dwa razy, czy trzy razy, czy jest na zero. Jeśli ktoś tutaj nie chce być w takim temacie, to niech to, wiecie, sprzeda. Jak jest Do przodu i zapomina o temacie, nie? To nie jest rynek dla wszystkich, a tym bardziej potem nie można mieć pretensji do kogoś, tylko do samego siebie. Dobra, ale znowu odbiegam od tematu. Słuchajcie, strona ten Pulse Barn obowiązek. Tutaj wszystko mamy, walidatorzy oczywiście nam rosną na sieci PulseChain. To jest dobry sygnał, to jest taki dobry sygnał. Gas price, jakie są opłaty, wiecie, w przeliczeniu do dolarów, to te opłaty tutaj są bardzo niskie. No i wszystkie linki do wszystkich stron związanych z PulseChainem, to jest też obowiązek, żeby te wszystkie stronki znać. Na to było też 2 lata, żeby się ogarnąć, testnety chodziły, trzeba było sobie tematy rozkminiać. Jak nie, to trzeba się cofnąć po prostu do filmów, czy u mnie, czy na innych kanałach u Xrosza, jak najbardziej. Xrosz o tym też wspominał i można sobie zajrzeć i sobie rozkminić. Tą kwestię tego bridge'a, oczywiście powiem Wam tak, ja stoję z boku, obserwuję, mam swoje PLS-y, mam swoje PulseChainy, wszystko jest. Wymieniłem sobie PLSX-y do PLS-u, bo chciałem mieć tutaj więcej, bo na PLS-a poświęcałem heksy, które też miałem za darmo i tam miałem za małą jakby tutaj paczkę i chciałem sobie tutaj zwiększyć tą paczkę i to zostawiam to, zobaczymy, co będzie w ogóle się działo, zobaczymy, jak to będzie chodziło. Jeśli ten bridge się tutaj odkorkuje i wymiana będzie tutaj elegancko chodziła, połączenie tutaj z bridge'em będzie elegancko chodziło, tutaj mamy cały bridge, PulseChain Bridge, sobie wchodzimy, dodajemy sobie portfel, wybieramy sobie token, który chcemy, no to też oczywiście większość powinna to wiedzieć, a nie wie, instrukcje były, zabawa na testnetach, po to te testnety były, żeby takie oczywiste sprawy potem znać i wiedzieć, żeby to nie było jakieś zaskoczenie, jak to podłączyć, jak to wyjść, jak to tu zamienić, co tu wybrać, jak to wysłać, wiecie, nie, jak dodać token, jak to, jak tamto, nie, no to już jest temat znany i to trzeba wiedzieć, ale no głównym tutaj, głównym takim fuck upem, nie, tego wszystkiego, no to jest tutaj, nie, to jest nasz most. I wiecie, każdy musi chyba sobie też, jakby to powiedzieć, zadać pytanie właśnie, czy to jest rynek dla niego, czy to jest rynek, w którym on tak naprawdę chce być, kto jaki ma czas ze swoją inwestycją, ile może poczekać, żeby ta inwestycja mu przyniosła jakiś profit. Bo wiecie, ja wrzuciłem kasę, która gdzieś tam leży, oczekiwania może były jakieś tutaj inne, ale to nie jest koncert życzeń, że sobie czegoś życzymy, że ma być tak, jak my chcemy, bo z reguły tak nie jest, bo z reguły jest inaczej. I potem trzeba brać to na klatę i być, wiecie, takim troszeczkę, no z taką troszeczkę pokorą do tego podchodzić, nie? Że no, ktoś jak to rozgrywa, rozgrywa nas i może zupełnie mieć inne podejście do tego. A jak nie chcemy w takim czymś uczestniczyć, to można wyskoczyć z tematu, wziąć swoje, tak jak to X mówi też, odejść od stołu i wszystko, nie? Chyba że ktoś wchodził all-in i wiecie, miał złe karty, się nie przygotował do rozgrywki, no i potem jest problem. Jest problem, jest płacz. Tak troszeczkę też dzisiaj taki chyba kubeł zimnej wody na wielu może. Oczywiście to nie jest, żebyście mnie też źle nie zrozumieli, że tutaj chcę komuś tutaj jakieś wywody wrzucać, czy jakieś takie, wiecie, jakieś do kogoś żale, nie, bo żal każdy może mieć do siebie. Chodzi o to po prostu, że widząc to, co się dzieje, widząc to, co się dzieje na grupach, widząc to, co się dzieje w koło, gdzie ludzie gdzieś chcą rozkminiać ten rynek krypto, a jak potem podchodzą do pewnych tematów, to jest, powiem wam, dramat. No to jest dramat, nie? I potem jest jak jest. Potem jeszcze przychodzi inna oczywiście jakaś tutaj narracja z innych stron, bo wiecie, świat krypto nawet tutaj w Polsce jest mega podzielony. Każdy ma inną jakąś opinię. Jedni, którzy czekali, tak jak my czekaliśmy, bo gdzieś tam interesowaliśmy się tym tematem, a inni się nie interesowali, inni będą mieli zupełnie inne zdanie, inne podejście do tematu. I to trzeba też szanować, to trzeba umieć zrozumieć, że każdy może zawsze coś wypunktować. Czy celnie to wypunktuje, to każdy musi sobie na swój sposób to rozkminić. Ale ma do tego prawo. Ja staram się zawsze być subiektywnym, stać po prostu jakby z boku, nikomu nie wkręcać żadnej śrubki, nie wiercić nikomu nic właśnie taki, w sposób taki uszczypliwy, czy gdzieś tam ktoś z kimś gdzieś tam, czy by chciał wojować, czy gdzieś tam jakieś swoje, wiecie, rozkminki. Ja zawsze staję obok, też nie lubię, jak ktoś mi by nacisnął na odcisk, zawsze będę to podkreślał, będę to zawsze tutaj też na kanale wspominał o takich tematach i tak do tego podchodzę i tak też myślę, że każdy powinien do tego podchodzić i rozgrywać to w swój sposób. I na końcu pretensje mieć do samego siebie. Może tak. I może na tym skończę dzisiejszy odcinek. Zaraz go tutaj wrzucę. Tyle ode mnie odnośnie PulseChaina, odnośnie PulseXa. Znacie moje zdanie. Komentujcie, odnieście się w komentarzach, jak wy to widzicie. Za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, za wszystkie ciepłe słowa. Dziękuję z całego serducha, gdziekolwiek jesteście. Pozdrawiam, trzymajcie się. Z fartem.